Ja myślę tak, że Noc Kultury jest jakąś niezwykłą ideą karnawałową, takiego wiecznego karnawału i streszcza się jakaś taka podstawowa potrzeba ludzka bycia razem, a jeżeli to jest możliwe jeszcze bycie mądre, bycie razem w takiej energii karnawałowej, to chyba już więcej nic nie trzeba.
O, uwaga, wyglądamy!
Odebrała siostra i ona zapytała, znaczy ja mówię, że przekaż, że dzwoni Sławek. Ona pyta, no jaki Sławek? No to ja mówię z Huty, no. <laughs> Czyli powiedzieć, skąd jestem. Ona to po prostu zapisała jako po prostu, tak jak tutaj właśnie widzimy, z Huty jako nazwisko, no i, no i powiedzmy to jest, to jest jakby cała historia tego, tego pseudonimu, pochodzenia i tak dalej.
Ja myślę, że potrzebna jest taka noc, dlatego że mamy szansę spróbować takiej mocnej tabletki o nazwie kultura i poczuć jakieś efekty, które ona nam zostawia i wyciągnąć jakieś wnioski. Dobre, mam nadzieję.
Noc Kultury to jedno z najciekawszych i najważniejszych wydarzeń w Lublinie. I może nawet nie przez same wydarzenia artystyczne, które mamy w tym czasie możliwość zobaczyć, ale przez tą niezwykłą taką spontaniczną energię, która rodzi się w mieście.
Czy uważa pan, że Niemcy są narodem cywilizowanym?
Widzę po pańskiej minie, że pan kpi sobie ze mnie. Ale to prawdziwa tragedia, kiedy się nic już nie rozumie. I o ruchu oporu. Te różne akty sabotażu sprowadziły na kraj wielkie nieszczęście. Sprowokowały przeciwnika do zemsty.
Dla nas Noc Kultury jest po prostu bardzo istotna, stąd też y, pomysł, żeby premierę naszego spektaklu y, przygotować na otwarcie Nocy Kultury. Y, Dla nas jest to szczególna data, szczególny moment, szczególny czas.
Noc Kultury jest potrzebna nam po to, byśmy byli razem. Artyści i mieszkańcy tego miasta. Sztuka i historia. Sakrum i profanum. Obyczaj i życie duchowe. By w jedną noc wszystko było równie ważne.
Wydaje mi się, że powinniśmy takich nocy mieć co najmniej trzysta, ale no i jedna jest dobra.
Wycięte drzewa kasztanowe i krzewy bzu. Domy tylko na fotografiach. Oficyny z moimi oknami.
Kto z Państwa chciałby sobie zrobić zdjęcie pod naszymi skrzydłami? Kto chciałby? O, zapraszamy, tutaj widzę panią.
Wyjść ale w tym, i utrzymać aż do czasu, kiedy zacznie ją zaśmiewać dawać ona parę. Ale mam takie poczciwe stworzenia, które się tu bardzo opłacają, a to właśnie jest właśnie.
Tak, w lewo? Stań naprzeciwko, żeby cię było widać.